Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie w kolejnej części maratonu unboxingu, jaki dla was przygotowałem w najbliższe dni. Dziś sięgamy po Loot Crate'a ze stycznia. Nie wiem, jaki jest temat, za momencik otworzymy sobie tego boxa i zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie opisany równie dobrze co Pixel Boxy, które faktycznie mają w tym momencie gdzieś tam jakąś w środku wkładkę, która jasno wyjaśnia, jaki jest temat. Dobra, na start widzę figurkę z Wojowniczych Żółwi Ninja oraz koszulkę z Mario, a na dole jest jeszcze coś z Supermana, więc w porządku. Zacznijmy chyba od koszulki, bo najwięcej miejsca zajmuje. Jest taka. Wy ją standardowo zobaczycie pierwsi. Ja przyjrzę się później. Jest bardzo przyjemny materiał, jest taki lekki, to nie jest taka gruba koszulka, tylko taka właśnie na lato idealna. Nadruk za to jest dość ciężki, dość gruby, mimo że nie wygląda na taki. No i standardowo jest logo Nintendo podkreślające, że jest to produkt licencjonowany. Jest to koszulka Rock Me, cokolwiek to jest, nie mam pojęcia, więc to nie jest robione przez żadną dużą firmę zajmującą się gadżetami z gier, ale koszulka jest całkiem ładna. The Original since 81. Dobra, koszulka sobie zostaje tutaj, na nią będziemy wykładać pozostałe gadżety. Pociśnijmy z figurką. Jest ciężka. Myślałem, że to będzie takie lekkie jak to, co było w Pixel Boxie. A, one się stakują. Dobra. A, to nawet... <gasps> O mój Boże, to nie jest figurka. Czy to jest kieliszek? Czy to jest shredder kieliszek? Ja nie wiem, czy to jest kieliszek, ale tego będę używał jako kieliszka. I powiem wam więcej, jeśli miałbym więcej tych figurek, to one się stakują ze sobą w formie totemu. Czujecie klimat? Mógłbym po prostu tak kilona za kilonem napierdzielać. Ale to by było dobre. Fajne, muszę poszukać ich więcej i sobie załatwić cały zestaw, bo to jest fajne. Ale nie załatwię, bo to jest LootCrate Exclusive. Czujecie? Robią coś, co się ze sobą łączy, a potem dają ci tylko jedną sztukę i nie dają ci więcej szansy, żeby to zamówić po raz kolejny. You can collect them all. Geeki Tikis. Ok. Czyli chyba można kupić pozostałe rzeczy na Geeki Tikis, a być może Shredder jest ekskluzywny właśnie dla Loot Crate'a. Ciekawe, ale jako kieliszek wygląda bardzo fajnie, jest ciężki, jest na swój sposób poręczny przez te nacięcie tutaj wokół szyi. Fajne, to jest dobry gadżet, to jest bardzo ładny ekskluzyw, jestem z niego zadowolony. Kartonik zamykam, odkładam z boku, sam kieliszek będzie sobie gdzieś tu leżał. Pierwszy Avenger, słuchajcie, z tarczą Kapitana Ameryki. Co to będzie? To jest replika tarczy, no jest napisane, to jest replika tarczy. Jeśli jest ładnie wykonana, to będę znowu bardzo zadowolonym Kamilem w dniu dzisiejszym. Nie wywalaj się.
Okej. Jest całkiem w porządku z tego, co widzę. Jest dość ciężka. W sensie, chciałbym, żeby to był jakiś szczegół na tej tarczy. Nie wiem, żeby krawędzie były jakieś pogrubione albo cokolwiek, wyglądałoby to znacznie lepiej, ale już widzę, że i tak jest całkiem w porządku, szczególnie, że jest do tego jakaś podkładka. Zaraz zobaczymy, jak to da się... Czy to się wiesza na ścianie, czy to się układa na podkładce i po prostu stawia na półce. A, okej, dobra. Całkiem fajnie przemyślana podkładka. Czyli mamy coś takiego. W to wtykamy ten element. Siedzi. I na tym czymś... Nie widzieliście tego. I na tym czymś układamy tarczę. E? Tak, dobrze. W ten sposób. O, ideolo. No, powiem wam, że całkiem w porządku. Gdyby sama tarcza, tak jak mówię, miała jakieś pogrubione krawędzie czy coś w tym stylu, byłoby świetnie, ale rozumiem, że to jest replika i musieli się trzymać wersji takiej, jaka była gdzieś tam w uniwersum przedstawiona. To wygląda dość porządnie, mimo że to jest plastik. To wygląda nawet troszkę jak skóra faktycznie, ale to jest plastik. No dobra, fajny gadżet. Ja szanuję. No, okej. <laughs> Mogę to odłożyć gdzieś tu z przodu, niech sobie leży, ładnie się eksponuje, kartonik wrzucam na dół. I czy my mamy tutaj reprint pierwszego Action Comics z Supermanem? Na to wygląda. <laughs> Oczywiście gdyby to był faktycznie pierwszy numer jeszcze w takiej jakości, to byłbym właśnie bardzo bogatym człowiekiem. Jako że nie jestem szczególnie fanem DC, to po prostu bym go sprzedał i nie trzymałbym go jako kolekcjoner. Nawet nie wiem, czy jest sens go otwierać. To jest po prostu pierwszy Action Comics przeprintowany, ale z jakimś takim certyfikatem autentyczności, który gówno znaczy, bo to i tak kosztuje grosze. Ale to nic, fajnie, całkiem spoko mieć coś takiego w swojej kolekcji. Bardzo ładna znowu przypinka, jak gdyby LootCrate nadal jest po prostu mistrzem, jeśli chodzi o przypinki sezonowe w tym miesiącu. W tym miesiącu przypinka jest z Wojowniczych Żółwi Ninja, ale próbuję znaleźć informację o tym, jaki jest temat. This pin unlocks something epic. Okej. To jest ogólnie studzienka kanalizacyjna z logiem Wojowniczych Żółwi Ninja. Jest bardzo ładna przypinka, muszę przyznać. A tematem jest chyba Origins. Na to wygląda.
W tym zeszyciku standardowo nie ma nic, co mogłoby mnie zainteresować, ale okej, to wszystko. No i znowu jest karton. Jak gdzieś tam na przebitkach spróbuję wam wyrzucić go na drugą stronę, żebyście sobie zobaczyli. Jest takim ładnym, klasycznym Supermanem. W porządku. Kieliszek po prostu wygrywa wszystko absolutnie. Koszulka jest ok, ale bez szału. Tarcza być może będzie wyglądała gdzieś tam z daleka ładnie na półce. Przypinka fantastyczna, ale to jest tylko przypinka. No a ten reprint pierwszego Action Comics takie mech. Ja jestem fanem komiksu, a nawet mnie to nie porywa, nie? Także tak wygląda, słuchajcie, styczniowy LootCrate. Dawajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Ja jestem zadowolony, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!